Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film o inwestowaniu na giełdzie papierów wartościowych. Dzisiaj, jeżeli chodzi o indeks giełdowy, znowu był na plusie, prawie dwa procent, więc można powiedzieć, że ten tydzień udany, jeżeli chodzi o, o naszą giełdę. Jak sobie zobaczymy to ostatnie dni, to widzimy, że praktycznie od, od czwartego maja, no może od piątego maja były, były wzrosty i to od czasu do czasu mocne wzrosty. Niektóre spółki naprawdę bardzo mocno dały o sobie znać. Ostatnio mówiłem o, o spółkach typu Asbis, bo, bo bardzo mocno poszedł do góry, też Boeing ostatnio szedł bardzo mocno do góry, no dzisiaj lekkie odreagowanie, Asbis mniej więcej na zero, Boeing było lekki minus, ale jednak mówimy o tym, że w ciągu tego tygodnia naprawdę bardzo mocno wzrośli. O rynku stali też trochę będzie, ale na początku, przechodząc już do, do spółek, chciałem zacząć od czegoś innego. Też chciałem jeszcze wspomnieć, zanim może tak przejdziemy do spółek, że jeżeli chodzi o polską giełdę, no to byliśmy w Europie dzisiaj zdecydowanymi liderami. WIG dwadzieścia plus dwa i pół procent, prawie plus dwa i pół procent. Sam indeks WIG, jak widzieliście, dwa procent niecałe, więc jesteśmy absolutnie na szczycie, jeżeli chodzi o te indeksy europejskie, jeżeli chodzi o dzisiejsze wzrosty. No a przechodząc do spółek, X T B, które dał raport finansowy i ten raport finansowy nie wywołał żadnego zamieszania na giełdzie ze względu na to, że wcześniej X T B podało szacunki i te szacunki były bardzo dokładne, bardzo rozbudowane. Zresztą od pewnego czasu X T B właśnie tak robi. No dzięki temu tak naprawdę wszystkie wahania są właśnie w trakcie tych szacunków i wtedy są mocne, mocne wzrosty albo mocne spadki. W momencie, kiedy dowiadujemy się już oficjalnie o tym oficjalnym raporcie kwartalnym, tak naprawdę zbyt wiele się z niego nie dowiadujemy. No, można tutaj zobaczyć, że w stosunku do ostatniego roku to jest bardzo słabo, jeżeli chodzi o przychody i zyski, ale pamiętajmy, że ten pierwszy i drugi kwartał były zdecydowanie wyjątkowe i nie ma co w ogóle się tutaj porównywać. Bardziej porówny-, porównywałbym to do trzeciego, czwartego kwartału, no bo można powiedzieć, że jeżeli chodzi o te takie cykle X T B, to tutaj oni nie podlegają jakiejś, jakiejś właśnie sezonowości ze względu na określone miesiące. Bardziej ta sezonowość występuje w momentach, kiedy jest duża zmienność na rynku albo tej dużej zmienności nie ma, no a to nie liczy się oczywiście kalendarzowo. Więc tutaj można spokojnie porównywać na przykład pierwszy kwartał do trzeciego czy do czwartego, no i widzimy, że ten pierwszy kwartał jest bardzo dobry, bo lepszy od trzeciego i czwartego kwartału, no gorszy od tego pierwszego i, i drugiego, no ale jak mówię, ze względu na to, że to były bardzo specyficzne kwartały.
I tutaj myślę, że nikt nie podejrzewał, że X T B zbliży się tymi wynikami tego pierwszego czy drugiego kwartału. Moim zdaniem są to wyniki pozytywne. O tym już mówiłem właśnie, kiedy X T B pokazało te szacunki, właśnie ze względu na to, że, że ten zysk netto jest naprawdę bardzo wysoko, a obawiałem się tego chyba najbardziej, o te właśnie koszty, ze względu na to, że X T B w raporcie mówiło, że te koszty łącznie wzrosną około kilkanaście procent rok do roku. No i myślałem, czy czasem nie, nie jest tak, że spółka nie dowartościowała tych, tych kosztów, no bo jednak te koszty mocno wpłynęły na wyniki finansowe na przykład w czwartym kwartale, no bo mówimy o tym, że trzeci, czwarty kwartał przychody mniej więcej to sta-, takie same, ale w tym czwartym kwartale były właśnie wyższe, wyższe koszty. No tutaj ciężko się do czego, czegokolwiek przyczepić, jeżeli chodzi o X T B, no aczkolwiek, jak mówiłem, jeżeli chodzi o, o spółkę, mieliśmy te szacunki już wcześniej. No i mówimy o tym, że jeżeli chodzi o tę liczbę nowych klientów, też jest tutaj naprawdę bardzo dobrze i też liczbę aktywnych klientów, to jest dla nich bardzo istotne, chociaż ci nieaktywni klienci to też nie jest, nie jest jakiś koszt, to nie jest coś, coś takiego złego, no bo w momencie, kiedy jest taka duża zmienność na rynku, o tym mówił prezes spółki w jednym z wywiadów, że jeżeli jest duża zmienność na rynku, to ci, którzy byli nieaktywni, jednak bardzo często się uaktywniają i nagle bardzo mocne wzrosty są w X T B, więc no lepiej dla X T B, żeby taki klient miał właśnie u nich konto, bo nawet jeżeli teraz nie korzysta, może za pół roku, za rok skorzysta, no i skoro ma konto w X T B, no to najprędzej skorzysta właśnie z oferty X T B, więc jeżeli mówimy o, tutaj niektórzy mówią, że liczy się tylko ta liczba aktywnych klientów, no nie, liczy się też ta liczba ogólnych klientów, to też jest bardzo, bardzo istotne, to jest taki uśpiony potencjał, który może się w każdym, y, przypadku aktywować, więc tego też bym jakby nie, nie deprecjonował. Aczkolwiek no, ta średnia ilość aktywnych klientów jest bardzo istotna, ale tutaj też widzimy, że jeżeli chodzi o X T B, jest naprawdę bardzo dobrze. W pierwszym kwartale pozyskali sześćdziesiąt siedem tysięcy nowych klientów, to jest absolutny rekord. Mówiono, że tutaj nawet nie zbliżą się do tych, niektórzy mówili, że nie zbliżą się do tych i liczby nowych rachunków z dwa tysiące dwudziestego roku. Okazuje się, że te, te liczby mogą być przebite. Przypominam, ich prognoza to jest sto dwadzieścia tysięcy klientów na cały rok. Po pierwszym kwartale już mamy sześćdziesiąt siedem tysięcy, więc ponad pięćdziesiąt procent tej całej prognozy, więc no możemy oczekiwać, że, że będzie trochę ich więcej, no aczkolwiek to bardzo mocno zależy od tego, co się będzie działo na rynku. No w pierwszym kwartale mieliśmy też różnego rodzaju zamieszania na rynku surowców. To właśnie powodowało, że, że niektórzy inwestowali w te surowce, inni inwestowali w spółki, które, które te surowce, surowce przetwarzają, więc mówimy, że były tutaj zamieszania, jeżeli chodzi o ten pierwszy kwartał. Też pamiętamy wszyscy chyba akcję z GameStop.
Więc mówimy, że w tym pierwszym kwartale jednak były te różnego rodzaju duże zmienności. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych kwartałach. Właśnie też to bardzo często prezes spółki podkreśla, że oni są mocno zależni też oprócz tego, że no, robią swoje cały czas, robią co mogą, to też są mocno zależni od takich czynników, które nie zależą od nich, czyli nie mają na nich wpływu. No i to jest też pewien problem, jeżeli chodzi o X T B. Jeżeli jest zmienność na rynku, dla nich dobrze, jeżeli nie ma, dla nich źle, więc też musimy patrzeć, co się aktualnie dzieje na rynku. Tak naprawdę jedyną niewiadomą, która, y, która tutaj była, to liczba nowych klientów w kwietniu, bo oni mówili, że przy tych szacunkach, że tam było dziesięć przecinek dziewięć, z tego co pamiętam, tysiąca, y, nowych klientów do dwudziestego kwietnia, mówię tylko o kwietniu. No, mamy już informację, że do końca kwietnia, w całym kwietniu pozyskali piętnaście przecinek dziewięć tysiąca nowych klientów, więc myślę, że wynik bardzo, bardzo dobry. No, to nie jest oczywiście, to nie jest oczywiście tak wysoki wynik jak w pierwszym kwartale, no ale idąc tym tokiem cały czas, mając mniej więcej te takie średnie, spokojnie ta prognoza zostanie bardzo mocno przebita, no i to jest na pewno bardzo dobra informacja dla spółki. Jeżeli chodzi o te Zjednoczone Emiraty Arabskie, też chciałem się od tego wypowiedzieć, już o tym mówiłem w jednym z filmów, że no, cały czas jakby nie wiemy y, dokładnie, kiedy X T B rozpocznie tam działalność operacyjną. Jest już spółka, jest już kapitał zakładowy tej spółki, też w tym zestawieniu właśnie o tym mówili. Ym, aczkolwiek to jest też coś, co prezes spółki mocno podkreśla. Jeżeli wejdą na jakiś rynek, to nie jest tak od razu, że on będzie im przynosił wysokie wyniki finansowe. Oni najpierw muszą, y, muszą najpierw pozyskać klienta. Pamiętajmy, że w każdym biznesie, nieważne jakiej branży, koszt pozyskania klienta jest dużo większy niż koszt utrzymania tego klienta. Więc jeżeli oni wejdą na nowy rynek, gdzie nie są znani, wszyscy w Polsce, którzy się inwestują, y, interesują inwestycjami, znają X T B. W Zjednoczonych Emiratach nie. I to jest właśnie ten problem, że oni najpierw muszą tam nabrać rozgłosu, no i to są pewne koszty, więc tutaj mówimy o tym, że jednak wejście do Zjednoczonych Emiratów nie oznacza od razu bardzo dobrych wyników finansowych. To oznacza poprawę tych wyników finansowych w dłuższym terminie. To, co zrobią teraz, zacznie procentować w dłuższym terminie i na to powinniśmy być gotowi. Pytanie, czy inwestorzy są na to gotowi. Jestem bardzo ciekawy takiego scenariusza, który moim zdaniem jest prawdopodobny, że po tej oficjalnej informacji, że wchodzą do tych Zjednoczonych Emiratów, miejmy nadzieję, że będzie jak najszybciej, y, będzie taka właśnie mocna podbitka pod to i pytanie, co będzie, kiedy przedstawią pierwsze wyniki finansowe po Zjednoczonych Emiratach, że to jednak nie przynosi im aż takich wyników finansowych, bo jak mówię, to będą dobre wyniki, ale odłożone w czasie. O tym trzeba, o tym trzeba pamiętać.
Inna spółka, która też przedstawiła swój raport finansowy, no mamy teraz taki, taki czas, taki okres, że dużo spółek pokazuje te raporty finansowe za pierwszy kwartał. Dino Polska, myślę, że każdy zna spółkę Dino, sklepy Dino, każdy, każdy zna, myślę, że wielu z Was korzystało, ja też czasem korzystam właśnie ze sklepu Dino i przedstawili wyniki finansowe za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i one są na pewno bardzo dobre, porównując je do konsensusu, czyli do tego, czego oczekiwali analitycy. Zauważmy, że te przychody są praktycznie no, minus jeden procent, czyli mniej więcej, mniej więcej trafili analitycy, ale już zysk netto jednostki dominującej mówimy, że jest ponad cztery procent wyższy niż to, co zakładał rynek. No więc mówimy o tym, że jest tutaj, jest tutaj dobrze, jeżeli chodzi o spółkę Dino. Zresztą widzimy rok do roku, jak to wygląda. Plus dwadzieścia pięć procent mniej więcej, jeżeli chodzi o przychody, plus prawie czterdzieści procent, jeżeli chodzi o sam zysk netto, więc tu jest na pewno bardzo dobrze. Pamiętajmy, że to jest spółka też dosyć mocno wyceniana, więc też już tutaj my liczymy na to, że te wyniki będą lepsze, znaczy no, akcjonariusze liczą, tak lepiej to określić. No to ciekawe, spółka stoi w miejscu praktycznie od, od listopada było tam dwieście siedemdziesiąt, teraz jest dwieście pięćdziesiąt cztery. No, rzadko się zdarza taki przestój na Dino. Był taki, taki czas dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty rok ze stu dziesięciu do okolic osiemdziesięciu złotych, aczkolwiek raczej mówimy, że tutaj jest taki e, bardzo mocny wzrost, jeżeli chodzi o te ostatnie lata i spółkę Dino. No na pewno, jeżeli mówimy o, już o tej firmie, no to warto podkreślić, że oni bardzo dynamicznie się rozwijają. I w tym raporcie finansowym też można przeczytać, że w pierwszym kwartale dwudziestego pierwszego Dino uruchomiło pięćdziesiąt dziewięć nowych sklepów. Na koniec marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego to już było ponad tysiąc pięćset sklepów o łącznej powierzchni prawie sześćset tysięcy metrów kwadratowych. To jest plus dwadzieścia pięć procent rok do roku, prawie dwadzieścia pięć procent rok do roku. A w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego uruchomili tylko szesnaście sklepów. Chcieli trzydzieści dziewięć, ale ze względu na pandemię przesunęli te dwadzieścia trzy na, na drugi kwartał. No i ostatecznie uruchomili szesnaście. Więc mamy szesnaście do pięćdziesięciu dziewięciu, no można myśleć trzydzieści dziewięć do pięćdziesięciu dziewięciu, bo takie były założenia. Więc mówimy, że i tak Dino naprawdę bardzo dynamicznie się rozwija. I zauważmy też tutaj jedno, jak sobie już wejdziemy dokładnie w te wyniki finansowe i patrzymy w bilans, raport, który mówi nam o tym, co spółka ma, a co musi spłacić, tak najprościej, najprościej określić bilans, no to mówimy o tym, że środki pieniężne i inne aktywa pieniężne mocno zmalały. Z prawie pięćset milionów, prawie pół miliarda tam było, teraz jest dwieście osiemdziesiąt. Ale to jest właśnie podyktowane tym rozwojem, bo jeżeli chcemy się rozwijać, no to albo płacimy z własnej kieszeni, albo bierzemy kredyty. A tutaj, jeżeli sobie zobaczymy na zobowiązania, na przykład długoterminowe, jest praktycznie ta sama wartość.
Zobowiązania krótkoterminowe też jest praktycznie ta sama, ta sama wartość. No jak już przejdziemy stricte do kredytów i pożyczek, czy to długo, czy krótkoterminowych, też widzimy, że są te same wartości. Także spółka absolutnie nie buduje się jakoś bardzo mocno na, na takim długu pod względem kredytów, pod względem pożyczek. No a te inwestycje są naprawdę duże. Zresztą jak już sobie przejdziemy do trzeciego raportu, czyli przepływów pieniężnych, to zobaczymy, że ta działalność inwestycyjna naprawdę bardzo mocno na minusie, to oznacza bardzo duży rozwój. One bardzo dużo inwestują w, w rozwój. No zresztą widzimy, że ten capex, czyli te nakłady inwestycyjne są, są już powyżej miliarda złotych, więc mówimy o naprawdę bardzo wysokich, bardzo wysokich tutaj przepływach pieniężnych właśnie z działalności inwestycyjnej na minusie, czyli spółka bardzo mocno inwestuje. Ale jak mówiłem, jakoś mocno się nie zadłuża. To się na pewno, na pewno ceni, ja to oceniam pozytywnie, no aczkolwiek ciężko powiedzieć co z kursem, no bo jesteśmy w konsolidacji, potrzebujemy jakiegoś bardzo dobrego, dobrej informacji, no bo dzisiaj myślę, że w miarę dobra informacja, lekko spodziewana, jeżeli chodzi o rynek, no a y, pozwoliła tylko niecałe trzy procent wzrosnąć spółce, no więc ciekawe, czy co tutaj będzie się dalej działo, no bo na ten moment jesteśmy od pewnego czasu w konsolidacji, no i zobaczymy, w którą stronę pójdzie to wybicie. No na pewno czekamy na jakieś kolejne, kolejne istotne informacje spółki Dino. Dino to też jest taki przykład spółki. Mówimy często, że są spółki, które wypłacają dywidendę i to są te lepsze, a te, które nie wypłacają, są te gorsze. No i Dino idealnie nam pokazuje. Mówi do swoich akcjonariuszy, my nie wypłacamy tej dywidendy, ale my wszystko wło-, wkładamy w ten rozwój. My całą kasę walimy w rozwój i to się po prostu zwraca, bo te wyniki finansowe rok do roku są coraz lepsze i pod względem przychodów, i pod względem zysków. Zauważmy, jak tu jest mocny rozwój właśnie dzięki, między innymi dzięki temu, że nie dzielą się zyskiem. Także nie można absolutnie jednoznacznie powiedzieć, że spółki dywidendowe są lepsze, no albo też nie są lepsze, no bo z drugiej strony też mamy różnego rodzaju argumenty, no ale to jest już temat na, na zupełnie inny film. InterCars, jeszcze chciałem powiedzieć właśnie o spółce InterCars, która w dwa tysiące dwudziestym bardzo fajnie zarobiła. No i spółka InterCars przekazuje raporty o miesięcznej sprzedaży. Jeżeli sobie zobaczymy na, e, raport za kwiecień, to jest tutaj lepiej rok do roku o pięćdziesiąt cztery procent. Z tym, że ja w ostatnich filmach to powtarzałem i dalej będę to powtarzał. Pamiętajmy, że kwiecień to był ten taki główny miesiąc lockdownu w Polsce i na świecie, no bardziej w Europie. Więc jeżeli porównujemy tutaj dane rok do roku, kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego, nieważne jakiej spółki, bardzo często te dane będą ba-, będą bardzo dobre. Właśnie ze względu na to, że, y, w dwa tysiące dwudziestym mieliśmy lockdown i wiele spółek nie pracowało. Więc też pamiętajmy o, o tego typu rzeczach, więc jeżeli patrzymy na takie zmiany, też warto zobaczyć, jak to zmiana na, y, wygląda od początku roku, to jest trzydzieści cztery przecinek sześć procent na plusie. To i tak jest kolosalny wynik. Zresztą możemy też sobie to zobaczyć, jak to wyglądało miesiąc po miesiącu, bo my mamy Obecnie sześćset osiemdziesiąt milionów łącznie przychodów w tym kwietniu, no a w marcu to było siedemset cztery miliony, czyli trochę więcej. W lutym to było pięćset czterdzieści milionów, w styczniu to było pięćset trzydzieści. Czyli od stycznia do marca cały czas był wzrost. pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści trzy, siedemset. Teraz ten wzrost jest wyhamowany, ale umówmy się, ten wzrost nie jest jakoś mocno wyhamowany. sześćset osiemdziesiąt milionów, a siedemset było, było w trzecim, gdzie to był bardzo duży, duży skok właśnie z pięćset czterdzieści na, na siedemset, więc też warto na to zwrócić uwagę, jeżeli analizujemy właśnie jakiekolwiek spółki, patrząc na, na to, jak to wyglądało rok do roku. No oczywiście, jeżeli mówimy o Intercarsie i mówimy o tym, że oni pokazali takie dobre wyniki, no to cały czas czekamy też na Autopartner. To są spółki o podobnym profilu działalności, które obie pokazują swoje miesięczne przychody i można powiedzieć, że te miesięczne przychody są w miarę zbieżne z sobą, to znaczy spółka InterCars notuje mocne wzrosty, Autopartner też notuje bardzo mocne wzrosty, no więc też jeżeli, jeżeli będzie informacja od spółki Autopartner właśnie, że, że jest, jest ta informacja o miesięcznej, miesięcznych przychodach, no to na pewno, na pewno rynek będzie liczył, że będą podobne jak to jest w spółce InterCars, podobne te zmiany rok do roku. Stalprodukt, no mówiłem o tym, że, że Boeing bardzo mocno urósł właśnie ze względu na między innymi cenę stali. Dzięki temu, dzięki temu bardzo mocno zwiększyli zysk w tych szacunkach, to wykazali, no ale w, wcześniej też były spółki z tej branży stali, które, które mówiły o tym. Z tego co pamiętam, chyba, chyba Stalprofil mówiło, że w pierwszym kwartale ma trzysta procent więcej zysku netto ze względu na wzrost cen stali. Była już taka informacja od pewnego czasu. No Stalprodukt, czyli też inna, znowu inna spółka. No i tutaj absolutnie nie chcę jakby porównywać do, do Boeing, że, że tutaj może być jakoś idealnie ze względu na to, co się stało w Boeing, bo, no bo to jest też spółka większa, która już jest taka mocno stabilna, zresztą ona nie ma aż tak dużego potencjału wzrostu, no bo zauważmy, chociażby wskaźnikowo cena do zysku dwanaście osiemnaście, a Boeing po tych już ogromnych wzrostach, bo dzisiaj to było około cztery procent na minusie, no ale widzimy wszyscy, co tutaj się działo wczoraj, z niecałych pięciu złotych urośli do, do okolic dziewię-, do okolic no ośmiu pięćdziesiąt. I już po tych mocnych wzrostach ma wciąż na przykład cenę do zysku niższą niż, niż Stalprodukt, więc też można powiedzieć, że tutaj potencjał był dużo, dużo większy, no ale Stalprodukt też pokazało swoje wyniki finansowe, znaczy szacunki, y, zysków i mówimy o tym, że skonsolidowany zysk netto W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego wyniósł osiemdziesiąt dwa miliony złotych, a w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego to było trzydzieści, trzydzieści siedem przecinek siedem milionów. No to dokładnie była średnia wyników z pierwszego kwartału dwa dziewiętnaście i dwa dwadzieścia, tak to oni określili. Więc też mówimy o ogromnym wzroście, osiemdziesiąt dwa miliony złotych. No, rynek dla spółek, które zajmują się między innymi stalą, między innymi cyną, rośnie w tym momencie, no i jeszcze rośnie, rośnie cena produktów. Zresztą y, oni sami o tym mówią, że poprawa wyników skonsolidowanych spowodowana jest przede wszystkim uzyskaniem wyników w segmencie cynku w relacji do okresów, y, do okresów porównawczych oraz poprawa sytuacji wyników w segmencie profili. Y, wpływ salda zdarzeń jednorazowych na skonsolidowane wyniki na działalności operacyjnej to był sześć przecinek osiem miliona złotych, czyli absolutnie nie możemy mówić, że te zdarzenia jednorazowe zadecydowały jednoznacznie o tym wyniku. Miały jakiś wpływ, ale to nie był jakiś bardzo duży, duży wpływ. Zresztą jak sobie zobaczymy te kwartalne wyniki pod względem, pod względem zysku, no to widzimy, że do dwa tysiące osiemnastego, do pierwszego kwartału musimy się cofnąć, żeby ten zysk przebić. No bo jeszcze raz przypomnę, osiemdziesiąt dwa miliony złotych, więc ostatni raz w osie-, dwa tysiące osiemnastym w pierwszym kwartale, w dwa tysiące siedemnastym w pierwszym kwartale też było podobnie, no ale dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty tutaj już było, było dużo gorzej, więc mówimy, że Stalprodukt wraca do tych dobrych wyników finansowych, też powrócił do dywidendy, rekomendował sześć złotych na dywi-, na, y, przeznaczone na, na dywidendę. No, oczywiście można się czepiać, że, że spółka nie wypłaca wysokiej dywidendy pod względem takiej stopy dywidendy. Rzeczywiście jest to, jest to prawda, no aczkolwiek też z drugiej strony trzeba przyznać, że ta dywidenda jest od dawna, od bardzo, bardzo dawna, w dwutysięcznym roku po raz pierwszy wyp-, wypłacona i tylko dwa razy była, e, była zawieszona, trzy razy była zawieszona. Także, także jest tutaj ciągłość, jeżeli chodzi o tę, o tę dywidendę i też to są wyniki powyżej konsensusu, czyli powyżej tego, czego się spodziewał, spodziewał rynek. To są też wyniki, które zostały opublikowane po sesji już, także nie są jeszcze zdyskontowane przez, przez rynek. Konsensus P A P zakładał, że ten zysk netto będzie na poziomie pięćdziesiąt jeden przecinek trzy miliona złotych. No, mówimy o tym, że to jest osiemdziesiąt dwa miliony złotych zysku netto, więc naprawdę jest to bardzo duży wzrost w porównaniu do tego, co oczekiwał rynek. No, pierwszy kwartał będzie przedstawiony czternastego maja, czyli już całkiem, całkiem niedługo. I w, jako ostatnią spółkę chciałem powiedzieć o Pekabeksie, spółka, o której też wielokrotnie już na filmach mówiłem. Spółka, która ostatnio, ostatnio mocno urosła. I jeżeli chodzi o, o spółkę Pekabex, no to mamy nowe informacje, informacje, które po części są zdyskontowane, po części nie są.
Bo oni też publikują taką informację o wielkości produkcji w kwietniu i pod koniec sesji powiedzieli, że to jest dwadzieścia trzy przecinek siedem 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 tysiąca metrów sześciennych. To jest ich drugi wynik w historii, z tego co kojarzę, bo najlepszym wynikiem w historii było, yy, była produkcja w marcu. To było dwadzieścia pięć przecinek pięć pięć dziewięć metra sześciennego, czyli ponad dwadzieścia pięć i pół tysiąca metrów sześciennych produkcji. Teraz to jest dwadzieścia trzy przecinek siedem tysiąca metrów sześciennych produkcji. No ale mówimy, że wciąż to są kolosalne wyniki w porównaniu do tego, co było rok temu, dwa czy trzy lata temu. Naprawdę są to wyniki bardzo dobre. No i można powiedzieć, że to jest zdyskontowane przez rynek po części jakoś. No ale też po sesji już Pekabex przedstawił informację, no, którą moim zdaniem jest informacją tutaj kluczową. Oni, jeżeli podpisują kontrakty, to mówią, ja, jeżeli chodzi o wartość kontraktu, jaki to jest procent od przychodów w ostatnim roku obrotowym. Za, w roku, którym, który mamy już raport finansowy. I pamiętajmy o tym, że jeszcze kilka tygodni temu, jeżeli oni mówili, że, że kontrakt podpisują o wartości pięć, o wartości powiedzmy jeden procent przychodów, no nie muszą o takich małych informować, ale załóżmy jeden procent przychodów, to to odliczaliśmy te jeden procent od siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące, od siedemset siedemdziesiąt dwa miliony złotych, czyli to było siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące, a już w tym momencie obliczamy od dziewięciuset pięćdziesięciu dwóch milionów, czyli w tym momencie ten sam kontrakt jakby o tym samym procencie to już jest dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące. Więc tutaj mówimy o tym, że, że też trzeba na to zwracać uwagę. I Pekabex poinformował, że inwestycja, wartość podstawowego przedmiotu inwestycji wyniesie dziesięć procent przychodów grupy Pekabex, czyli około, około dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. To jest ta wartość podstawowa. A jeżeli chodzi o ten kontrakt, to dodatkowo list przyznaje zamawiającemu możliwość zlecenia wykonania robót opcjonalnych wchodzących w skład inwestycji, których łączna wartość wynosi dziewięć procent przychodów grupy Pekabex. Łączna wartość wynagrodzenia podstawowego i z tytułu wykonania wszystkich opcji wyniesie dziewiętnaście procent przychodów grupy Pekabex według ostatniego opublikowanego raportu rocznego skonsolido-, skonsolidowanego sprawozdania finansowego w pełnych procentach. Więc mówimy, że to może być dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych około, ale to może być też sto osiemdziesiąt milionów. Więc mówimy o no, kolosalnym kontrakcie. Przyznam, że ja tak nie śledzę bardzo dobrze tych kontraktów, znaczy nie spisuję ich sobie. Nie wiem, czy to nie jest największy kontrakt grupy Pekabex, jeżeli byłby wykonany w tym maksymalnym procencie, no aczkolwiek nawet jeżeli on będzie w minimalnym procencie wykonany, to jest i tak dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych, więc to jest na pewno bardzo pozytywna informacja. I termin wykonania to jest pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc mówimy o tym, że praktycznie wszystkie te przychody będą zapisane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc myślę, że to jest bardzo istotna informacja, jeżeli chodzi o, o spółkę Pekabex, która już ostatnio mocno, mocno rosła.
Dzięki bardzo za wysłuchanie tego materiału. Powiedz mi, co ty sądzisz o tych spółkach, o których powiedziałem, no chociażby o Pekabexie, o tym ich nowym kontrakcie. Czy to jest według ciebie duży kontrakt, czy to jest kontrakt taki normalny, jaki powinni podpisywać po właśnie takich, takich wzrostach? No i też powiedz mi, co myślisz o, o spółce Stalprodukt, czy tutaj też może być bardzo dobrze właśnie ze względu na, na to, co się dzieje na rynku stali, czy jednak, czy jednak mówisz, że, że to było takie coś jednorazowego i ciężko tutaj będzie coś takiego powtórzyć. Jeszcze raz dzięki bardzo za wysłuchanie materiału, no i życzę udanego weekendu i standardowo samych zysków. Cześć, trzymaj się.